Au! Au, au, au. Byku wrócił stary Bienio. Au. <laughs> Orzełki, budzimy się. Gdzie jesteście? Siemanko mordeczki, minutka, zaraz wracam.
Nadajesz na żywo?
Tak, tylko na dwie minuty. Jesteśmy, jesteśmy. Wielu nas nie ma. Nie? Aha. Mordki. Au, pozdrawiam. Kto jest? Jest Eryk dziewięć cztery, jest Seba. Au, Weiss, au. Mm. Mm. Tylko tak na dwie minutki. Ten, budzimy się z Tezmanem, budzimy się. Ta, dzisiaj wyruszam w ojczyznę. Nie, muszę zahaczyć kilka miejsc. Także będę się ruszał po ojczyźnie po raz kolejny. Ostatecznie muszę dotrzeć do Pionek. W Pionkach będę. Wbijam na tą Gromdę. Na Gromdę jadę, nie? Tam będzie ciekawie. Chcę to zobaczyć na własne oczy, nie? Z Grabowskim się dogadałem, wszystko cacy. A później ten. Jutro, pojutrze wyląduję w Syrence. W Syrence. Będę w Syrence. I tam na pewno będzie fucking ciekawie, nie? Nasza Warszawa, au! Mm. I co? Tylko chcę powiedzieć, to jeżeli ma, macie jakieś pytania, co się dzieje, to tego to piszcie, bo fucking oglądam to codziennie, nie? Ze świata. I na chwilę obecną co? W polskich tym, tych wiadomościach podali, że yy, wiecie kto? Yy, Powałka, nasz orzełek, powiedział, że yy, teraz to wyszło, że będzie to ostatecznie przyklepane, że wysyłamy już lada, lada chwila, zapomniałem jaka data, teraz w grudniu coś, któregoś grudnia ten będzie od razu przybite, że wysyłamy Yy, wojsko na Ukrainę. To będzie przyklepane oficjalnie, bo nieoficjalnie już kilka tysięcy naszych orzełków z woja tam walczy, tych zawodowych. Oni tam już walczą, nie? Kilka tysięcy. Mm. Ale teraz będzie oficjalnie, także co? Ta wojna się poszerza. Ona się nie kurczy, ona nie ugasa, ona się cały czas poszerza. Bliski Wschód dalej fucking pali się w ogniu. Świat nie reaguje. My jedziemy na tą Ukrainę teraz, tak? Wyjeżdżamy. Kurwa, ktoś nas wsadza, ktoś nas podstawia. To jest tak, wiecie, wiecie, orzełki, wiecie jak to jest? To jest tak, jak fucking w tej chwili, nie? Całą watachą idziemy sobie gdzieś tam, fuck, idziemy sobie. Ale idziemy po torach, po torach idziemy. Nie ma, nie ma żadnej jezdni, to i tamto, wzgórza, pola, łąki, lasy, nie? Idziemy sobie po torach i jest fajnie, miło. Ale widzimy, widzimy, że tam fucking w niedalekiej odległości, kilometr, dwa, trzy przed nami, w naszym kierunku zapierdala jakiś pośpieszny albo towarowy pociąg. A my idziemy po tych torach i on, on, on tymi torami leci, na których my właśnie tutaj se stąpamy, nie? I on leci w naszym kierunku, nie? A to, że idziemy na, po tych torach na takim wzgórzu i nie ma fucking chodnika albo szosy, kurwa, ani po lewej, albo po prawej, no i fucking ten. W tym momencie możemy coś zrobić, nie? W tym momencie możemy coś zrobić, pomyśleć, nie? Jeszcze mamy przynajmniej minutę, dwie, zanim on na nas najedzie. Kurwa, mać co tutaj zrobić, nie? Ostatecznie chcemy zostać na tych torach, ostatecznie, nie? On zapierdala tysiąc kilometrów na sekundę, nie? Z prędkością światła. Z prędkością światła było trzysta trzydzieści tysięcy kilometrów na sekundę. Także on zapierdala z prędkością światła. Nie ma szansy, że on się zatrzyma, że nas zauważy. Moglibyśmy coś zrobić, nie? A najlepiej zejść z tych torów. Co to jest?
Znicz, ale przecież czysty.
Co? Au, orzełki jest Tasman.
Siemano, patrzcie to drogi.
Tak. Tasman mówi, Binio, chcesz kawę? A ja mówię, a jak? No to zrobił mi, au.
Au.
Zajebiście, zajebiście. No, zajebiście. To jest tylko dla mnie, czy dla...
Dla ciebie.
No to zajebiście. Gorące trochę. Ty, kutasie, zamykaj drzwi, bo fucking w, w domu nie jest tak... Ten, no o, tutaj zimno, tam ciepło, dobrze. Ten, słyszycie? I nadjeżdża ten fucking towarowy pociąg, pośpie, pośpiesznie. Zapierdala prędkością światła. I, nie, i widzimy, wiemy to, że to, to się nazywa wojna.
Wojna u nas, nasza wojna. I teraz Powałka, nie? A U, pozdrawiamy wszystkich orłów z woja, tym bardziej Powałkę. Mówi, że kurwa mać ten polskojęzyczny rząd, polskojęzyczny rząd każe nam, nie? Tam przez biurokrację, żebyśmy fizycznie, fizycznie, kurwa mać, nie schodzili z tego toru. Żebyśmy dalej szli, a, a my tylko mamy przy sobie, nic nie mamy. Chuja mamy, jesteśmy rozbrojeni. Abyśmy dalej podążali tymi samymi torami, wzdłuż tych torów, kurwa, ku fucking temu pośpiesznemu, który naciąga na nas. No, tak to wygląda na, na chwilę obecną. Także ta wojna, ta wojna, a jeżeli wojna u nas, to wojna na całym świecie, nie? Tylko ona może inaczej wyglądać, ona prawdopodobnie będzie inaczej wyglądała. Zauważmy, w przeciągu dwudziestu jeden lat między pierwszą a drugą wojną światową, jak ta wojna się zmieniła, nie? Nie? Jaka olbrzymia różnica między pierwszą wojną światową a drugą wojną światową. Ale tylko dwadzieścia jeden lat. A teraz zauważmy, że od drugiej wojny światowej ile? osiemdziesiąt lat minęło, plus minus, tak? Od drugiej, od zakończenia. To teraz chuj wie, z czym mamy fucking do czynienia, nie? Mm. I ten, na samym końcu jedno, jedno jest ważne, najważniejsze, że my nie chcemy w żadnej wojnie uczestniczyć, nie? My nie chcemy, ale ktoś nas odgórnie w polskojęzycznym, hebrajskim rządzie wpierdala nas na tą ścieżkę wojenną. No. I to jest ten fucking problem, nie? Mm. Wiecie, mordeczki, nie? Wiemy, jak to jest. Jeżeli nie jesteś wolny jako, jako obywatel, jako człowiek, nie? Nie jesteś wolny, nie? I ci, którzy nad tobą mają jakieś coś tam do, więcej do powiedzenia, czyli twój rząd, nie? Jeżeli mieszkasz w Polsce, jesteś Polakiem, a tym bardziej orłem, to musisz brać pod uwagę. To nie to, że... Bo my wiemy, bo wiemy, że to fucking polskojęzyczne rury, nie? I fucking sprzedawczyki jebane, nie? Ale musimy brać pod rząd, ale mają siłę. Musimy brać pod, pod uwagę to, co oni głoszą na całym świecie, w co nas wpierdalają. Ciebie i mnie, nas, ciebie i mnie, orzełku, naszą Polskę wpierdalają. W tej chwili wpierdalają nas pod koła fucking pośpiesznego pociągu towarowego, który będzie przelatywał tutaj za, za chwilę z prędkością, nadjeżdża na nas z prędkością światła. I oni każą nam fucking, jesteśmy rozbrojeni. Także co oni nam mówią? Żebyśmy kurwa wzięli baseballówki do ręki, tak? I żebyśmy fucking dalej fucking podążali tymi torami. Nie?
No jest fucking lipa. No jest fucking lipa, no. No. To pytanie do nas, pytanie do każdego jednego z nas. Jeżeli my sobie nie życzymy, nie? Na przykład ja, ty orzełku, nie? My sobie nie życzymy, żeby brać udział w tej takiej... My nie mamy problemu wojować, z tym nie mamy problemu, nie? Ale to musi być uzasadnione, to musi fucking... A to wszystko jest zaaranżowane odgórnie, odgórnie, żeby tylko nas i cały świat wepchnąć w tą wojnę. Ale my, my sobie tego nie życzymy. No to co trzeba zrobić? No trzeba, kurwa, mać fucking proste, co trzeba zrobić. Proste. Proste, nie? No, nie musimy więcej gadać na ten temat. No, zrobię kilka, kilka wpisów i się rozłączamy. Ja dam wam żyć. A gdzie jesteśmy? Także, mm, co Seba pisze? A, <laughs> coś ty, Binio, wczoraj orła wywinął? Coś w tym jest. Coś w tym jest. E, tak, było fajnie, śmiesznie. Ale fajnie, że człowiek może ten, ale nie było żadnego, żadnego, żadnej balangi, był spokojny wieczór, nie? Z Tasmanem w dwójkę żeśmy chillowali. Mm. Hadze, jak jesteś tutaj, zadzwonię do ciebie. Ten, ten abonament mi fucking zgasł, nie mogę fucking wykonać żadnych telefonów. Internet jeszcze działa, dlatego mogę fucking to robić, ale to są te techniczne problemy w ojczyźnie. Chyba każdy z nas to ma, nie tylko ja, ja. No, ale zapłaciłem abonament kilka dni temu, trzydzieści pięć złotych wydałem i kurwa maken już nie ma hajsu. Ja pier... nie wiem, o co chodzi. Ale dobra, idziemy dalej. Także Seba, pozdrawiam. Jest Szymon, Szymi, siemanko mordeczko A U. Jest a, Kamiś, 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 zajebista ksywa, Kamiś, A U, pozdrawiam. E, nie, nie, nie. W podstawówce. Co? Podstawówką skończona, nie? A podstawówka skończona, nie? A co? U mnie podstawówka? No, w ojczyźnie nie skończyłem. Szóstą klasę w połowie zaliczyłem, jeżeli o, o to chodzi. Mm. I ten. Ale spoko, było jak było. A, Szymon, Szymi. Au! Szymon pije zdrówko. Jeżeli za mnie, to za nas, a jak za nas, to przede wszystkim za ojczyznę. Wolna Polska, wolna Polska, orzełku. Au. Mm. Gores. Siema orzełku, pozdrowienia z Niemiec. Gores, siemanko, au, pozdrawiam. Mm.
O, Wójcik, Marek. Orzełki, mamy pozdrowienia od, od Wójcika. Co to za atak był na nasze... <laughs> Co to był za atak? To była fucking... Morda, to nie było atak. To było fucking... Uh, jak to można ująć? Orzeł atakuje. Jo, co?
A porusz ten temat tego jeszcze Skawiana, nie?
Skawiana. Ta, dobrze, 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 dzięki, że przypomniałeś. Mm. Także ten, to była fucking taka operacja solo. Tak, fucking polski Janosik, nie? Coś takiego. Ja. Wchodzi w akcję, ja nawet nie wiedziałem, że była akcja, ale ten. Ale tak jak mówię, wszyscy przeżyli, tym bardziej ja. Jest, jest spoko. Czy możesz nawijać? Pierwsze słyszę, co? Szymon? Spoko. I Duda. Andrzej Duda. Siema. Mam nadzieję, nie, że to nie ten Duda, tam fucking odgórnie Duda, polskojęzyczny, nie? A słuchajcie, jest taka sytuacja, wy lepiej yy, ten, ty wie, wy lepiej kumacie, o co chodzi niż ja, ale ja już jestem lekko w temacie, nie? Jest, jest taki Skawian, nie? Wydaje mi się, że jeden z nas. Rozmawiałem z nim, z Skawianem, przez telefon. Wydaje mi się, że jeden z nas. Spoko. I on tam, tam jest jakiś zgrzyt. On ma fucking zgrzyt i ktoś mu robi, ktoś mu robi przypał za jego plecami. Ten Skawian jest znany na całą Polskę. Z tych walk, z tych walk, U F C czy coś tam, nie? Ale nie z żadnych freaków, nie? Takimi my nawet się nie interesujemy. No, ten na sam, na samym końcu ja dzisiaj chcę, jestem w drodze do, za chwilę będę w drodze do, na Gromdę w Pionkach. Także ten Skawian, jeden z naszych gladiatorów i ktoś mu tam robi za plecami, nie? Ktoś tam fucking ten, jakieś fucking pierdoły fucking to, tamto, tego. To, co Skawian powiedział oficjalnie w social mediach, że ktoś tam będzie fucking głosił na jego temat, kurwa, a te, a te osoby później tam fucking siedzą, siedzą i, i łapę sobie podają albo rozmawiają. Ten, y, jak on się nazywał? Czekajcie. Yo, Taz! Jak się nazywał ten, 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 coś, to, ten y, konfident? Y, metal, metal. Dobra, dzięki. Ta, metal.
Nie wiem, kto to jest. Jeżeli ktoś tutaj wie, kto, o kogo chodzi, to wy wiecie, lepiej ode mnie, nie? Pamiętajcie, mnie trzydzieści pięć lat nie było w Polsce. No. Także jest jakiś tam metal, nie? Ponoć znany w Polsce. Przybite ma konfidenta, tak? I fucking... I on sobie rozmawia i z tym, i z tym, i z tym, no i fucking... I Skawian fucking ten komentuje to słowem, że to jest, to nie jest prawilne, to jest fucking chujowe zachowanie, bardzo dobrze powiedział i kurwa mać fucking co, nie? Na niego się teraz robi fucking kurwa, fucking fala, kurwa, ktoś mu tam robi falę fucking nienawiści, to i tamto, <laughs> ja pierdolę, nie? Jeżeli, wie, wiecie to jaka to jest sytuacja, to jest taka sytuacja, że jak białe to białe, czarne to czarne, nie? Skawian mówi, tak jak większość z was albo wszyscy z was wiecie, do mnie to dotarło teraz, także jesteś świeży w temacie, że ten, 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 jak on był jeszcze raz? Przed chwilą mówiłem. No ale wiecie, ten co mówiłem przed chwilą, nie? Wymawiałem jego ksywę. Jest przybite, że on jest konfidentem, nie? Jest przybite, że jest konfidentem. I Skawian fucking o tym mówi. Ale on mówi więcej, nie? Znajdźcie sobie tam na TikTokach, czy gdzieś tam coś tam, coś tam, co on mówi, nie? I on mówi tam więcej, że fucking, nie? I ten, i tamten, i ten, ten sztywny, tamten sztywny, ten ponoć też sztywny i oni z tym, z tym, z tym przybitym konfidentem, oni sobie podają łapę i wchodzą w rozmowę. No, ma świętą rację, no tak się nie robi. Mm. Nie wiem, Polska, Polska chora, nie? A wraz z Polską świat cały, nie? Jeżeli jesteśmy uzdrowić ojczyznę, to jest duża szansa, szansa, że cały świat będzie uzdrowiony w krótkim czasie. No. Jeżeli jeden z nas, jeżeli jeden z nas, jako Polak, a tym bardziej jako orzeł, rozmawiał z całym światem, albo miał kontakt z całym światem, to też jest to ja. To też jest to ja. Nie dlatego, że byłem, że spotkałem ludzi całego świata, bo latałem po całym świecie. Nie. Dlatego, że mieszkałem w Kanadzie, a bardziej specyficznie w Toronto. W Toronto to nie Kanada. Toronto to nie Kanada. Toronto to cały świat położony pod jednym dachem. W, w państwie Kanadzie. Nie, w Kanadzie. Cały świat. No. Ja z nimi rozmawiałem. Połamanym angielskim, <laughs> ale bardziej z ich strony połamanym angielskim. Ale te spoko chłopaki, nie? I młodsi, i starsi. Co jest?
Dobra. To, mordeczki, czekajcie chwilę, poczekajcie chwilę. Siemanko, orzełku, au.
Piniu, ty nie, ty da, zaraz dodajesz filmik, że ty nie jedziesz na Gromdę, bo tam kurwy są i jedziesz do Skawiana się najebać, kurwa, i, i ten, i zajarać, dawaj do mnie, ja ci zapraszam do mnie na mieszkanie, dawaj.
No, no. Po, poczekaj, poczekaj, orzełku, poczekaj, mordeczko, poczekaj. Jesteśmy na żywo, zobacz, zobacz, zobacz. Nie, jesteśmy na żywo.
Pozdro, pozdro, Skawian z tej strony, jebać kurwy, jebać szpilkę Artura, ta kurwa jebana konfidencka Szpilka i Grabowski, co cię w dupę zapinają i konia walą.
O. A, o. Poczekaj, poczekaj chwileczkę. Słyszycie? Także jest Skawian na linii, o niej była mowa przed chwilą. I, i mógłbyś, mógłbyś wytłumaczyć, o co tam chodzi? To, kto, ktoś cię pomawia.
Cała Polska jest za mną, Pruszków jest za mną, młody, wszyscy są za mną, motokrosowcy wszyscy są za mną, bo wiedzą, jakie te kurwy są, szpącą na mnie, na mnie nic nie mają, a Szpilka zadaje się, najlepszy jego przyjaciel zadaje się z metalem, największą kurwą rozjebusem z Krakowi, wpiszcie sobie w Google metal, zobaczcie, jaka jest kurwa, mam filmiki, jak siedzą i piją kaweczkę i oglądają walki.
Tak, tak jest.
Grabowski szmata, konia wali Szpilce i taka jest prawda i tyle, kurwa, w temacie. Kurwy będą mnie rozliczać, że na nie papierów nie ma. Kurwa, z prawie innymi gośćmi siedzę, na nie ma, nie ma na nich papierów, kurwy, i no się po prostu boją i taka jest prawda, kurwa. Dostali raz, drugi raz, tyle mogli zrobić, żeby, kurwa, opłacili i robią jakieś transparenty, kondony, chada, szmata jebana i tyle. I żydowskie dziwki i tyle. Pozdrawiam.
Spoko, dzięki.
Sorry, to jestem na...
Także, także słyszeliście, wszyscy, wszyscy, wszyscy słyszymy, nie? Że tam jest fucking niezła zadyma, nie? Że fucking i, i widzicie, nie? Sa
Wejdźcie na mojego Instagrama, tam jest wszystko pokazywane, wszystko oznaczane, wszystko wytłumaczane. Skawiany, ny, dwa razy ny.
podwójne my, jak mama?
Skawiany, ny.
Ny, ny, podwójne ny. Jak Natalia, Skawian, podwójne ny, na Instagramie. Dobra? Do tych z nas, którzy chcą być w temacie.
Tak jest.
Spoko. Ale mordeczko, yy, ten.
Przyjedzie.
Ale ten, ja, ja dzisiaj jadę na tą Gromdę. Powiedziałem, że jadę na Gromdę, biorę teraz mam...
Pierdolę tą Gromdę.
Nie, jadę na Gromdę, jadę na Gromdę, nie? Zobaczymy, ale idę, jadę tylko oglądać, nie? Jadę tylko oglądać. Dobrze, dzięki, że się dzielisz tym, czym się dzielisz, bo to jest, wiesz, sztywna prawda i fuck,
Właśnie ja bym się chciał podzielić czymś innym z tobą nawet.
spoko. Także fucking ten. Także po, poczekaj, Skawian, poczekaj chwilkę, zaraz przebajerzymy, poczekaj chwilkę. Orzełki, to tylko tyle. Tylko tyle. Jadę na pionki, zobaczymy z tego, co wyniknie. Trzymajcie się, au. Dobra, jest.